Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby pomyśleć, że Twoje słowa mają moc zmieniać rzeczywistość wokół Ciebie? Dziś zanurzymy się w mało znanym, ale niezwykle potężnym sekrecie. Istnieją konkretne słowa, które Duch Święty uwielbia słyszeć i które mogą całkowicie przemienić Twoje życie duchowe. Od wyrażeń uwielbienia po deklarację wiary i wdzięczności, te słowa mają moc przyciągania boskiej obecności w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Jeśli pragniesz głębszego połączenia z boskością, jeśli chcesz widzieć cuda dziejące się wokół ciebie lub po prostu pragniesz pokoju, który przekracza wszelkie zrozumienie, to ten film jest dla ciebie. Zanurzymy się w fundamentalnym aspekcie naszej wiary i codziennego życia, który często może pozostać niezauważony – mocy słów. Przysłów 18:21 daje nam głębokie zrozumienie tego tematu, mówiąc: śmierć i życie są w mocy języka. Kto go miłuje, spożyje jego owoc. Ten fragment biblijny nie jest jedynie metaforą. Odzwierciedla duchową prawdę, która przenika zarówno świat fizyczny, jak i duchowy, podkreślając, że słowa, które wybieramy, mogą mieć znaczący i trwały wpływ. Kiedy mówimy, każde wypowiedziane przez nas słowo niesie ze sobą niesamowity potencjał, zarówno dla dobra, jak i dla zła. Pomyśl o słowach jak o nasionach, które sadzisz za każdym razem, gdy mówisz. Te nasiona mogą rosnąć i stać się bujnymi drzewami, które dają cień i pokarm, lub mogą przekształcić się w chwasty, które duszą i niszczą życie wokół. Nasze słowa mają więc moc budować lub niszczyć, tworzyć połączenia lub siać niezgodę. To pojęcie jest szczególnie potężne w kontekście duchowym. Słowa są nośnikami, przez które przekazywane są błogosławieństwa i przekleństwa. Mogą podnieść kogoś na duchu w chwili potrzeby lub zgnębić ducha osoby, która już jest słaba. Dlatego wybór słów ma ogromne znaczenie, nie tylko dla tych, którzy je słyszą, ale także dla tych, którzy je wypowiadają. Rozważając duchowy wymiar słów, dostrzegamy, że kształtują one naszą własną duchową rzeczywistość. Używając naszego języka do błogosławienia, promowania pokoju i miłości, sami jesteśmy przemieniani. Jakbyśmy, wybierając słowa, które przynoszą życie, karmili własną duszę tymi nasionami światła i nadziei. Z drugiej strony, gdy używamy słów negatywnych lub szkodliwych, nie tylko wpływamy na innych, ale także psujemy własnego ducha. Dlatego kluczowe jest, abyśmy byli świadomi i celowi w wyborze naszych słów. Przed wypowiedzeniem słowa warto się zastanowić, czy to słowo zbuduje osobę, która je usłyszy, czy przyniesie uzdrowienie, czy jest zgodne z miłością i prawdą Boga. Jeśli uda nam się zadać te pytania przed wypowiedzeniem słowa, nie tylko będziemy podążać za naukami biblijnymi, ale także będziemy uprawiać żyzny grunt, na którym miłość Boga będzie mogła wzrastać w nas i poprzez nas.
Praktykując świadome używanie słów, zauważymy zmianę nie tylko u osób wokół nas, ale także w naszym własnym życiu duchowym. Nasze otoczenie stanie się bardziej harmonijne, a nasze serce bardziej zjednoczone z boskością. Ta praktyka nie polega tylko na unikaniu negatywnych słów, ale na aktywnym wybieraniu takich, które odzwierciedlają charakter Chrystusa. Słów nadziei, miłości, zachęty i prawdy. Dlatego zachęcam Cię, abyś zabrał ze sobą tę refleksję i zastosował ją we wszystkich swoich interakcjach. Odkryjesz, że dokonując świadomych wyborów dotyczących używanych słów, nie tylko będziesz przestrzegał biblijnej zasady, ale także przekształcisz swoje otoczenie i wzmocnisz swoją wędrówkę z Bogiem. Razem pielęgnujmy życie pełne słów, które niosą życie, ponieważ czyniąc to, stajemy się prawdziwymi narzędziami Ducha Świętego na tym świecie. Kiedy zgłębiamy naturę i rolę Ducha Świętego w życiu wierzących, dotykamy jednego z najbardziej istotnych i transformujących tematów teologii chrześcijańskiej. Jezus w chwilach przed swoim wniebowstąpieniem obiecał swoim uczniom, że nie zostawi ich sierotami. Zamiast tego pośle Pocieszyciela Ducha Świętego, jak opisano w Jana 14:26. Ta obietnica jest kluczowa dla zrozumienia, jak żyjemy naszą wiarą na co dzień i jak wchodzimy w intymną i osobistą relację z Bogiem. Duch Święty jest opisany jako pocieszyciel i nauczyciel. Wyobraź sobie, że masz zawsze obecnego mentora, gotowego nie tylko oferować mądrość i wskazówki, ale także pocieszenie w chwilach największej potrzeby. To jest rzeczywistość każdego, kto przyjmuje Ducha Świętego do swojego życia. On działa jako stała obecność, która prowadzi nas przez wyzwania, uczy nas dróg Boga i pociesza w trudnościach. Komunikacja z Duchem Świętym nie jest monologiem, jest to ciągły dialog. On mówi do nas przez Pismo Święte, inspiruje nasze decyzje i uspokaja nasze serca swoją pełną pokoju obecnością. W odpowiedzi słowa, których używamy, aby rozmawiać z Nim, czy to w modlitwie, czy w ciągu dnia, mogą znacząco pogłębić tę więź. Kiedy wybieramy słowa, które wyrażają naszą wdzięczność, miłość, zależność i pragnienie Bożej mądrości, nie tylko oddajemy cześć Bogu, ale także wzmacniamy naszą relację z Duchem Świętym. Na przykład podczas modlitwy nie chodzi tylko o przedstawianie listy próśb lub wyrażanie wdzięczności. Modlitwa to także otwieranie naszych serc na działanie Ducha Świętego, aby nas kształtował zgodnie z wolą Boga. Jest to okazja, aby pozwolić Mu nas przemieniać, uczyć i prowadzić. Nasze słowa, gdy są nasycone wiarą i poddaniem, stają się kanałami, przez które Duch Święty może manifestować swoją moc i obecność w naszym życiu. Ponadto Biblia wzywa nas do tego, abyśmy byli stale pełni Ducha Świętego. Oznacza to życie, w którym nasze czyny i słowa są nieustannie pod Jego wpływem. W Efezjan 5:18-20 Paweł opisuje to jako życie pełne muzyki, śpiewu i dziękczynienia Bogu.
To przypomina nam, że nasza komunikacja z Duchem Świętym nie jest tylko praktyką duchową, ale także aktem uwielbienia, który powinien przenikać wszystkie aspekty naszego życia. Świadomie wybierając słowa, które odzwierciedlają miłość Boga, pozwalamy Duchowi Świętemu nie tylko zamieszkiwać w nas, ale także działać przez nas. To ma transformujący wpływ nie tylko na nas samych, ale także na ludzi wokół nas. Słowa mogą budować wspólnoty, leczyć stare rany i dodawać otuchy tym, którzy są zniechęceni. Mają moc zmieniania atmosfery i tworzenia rzeczywistości, będąc potężnym narzędziem w rękach tych, którzy są prowadzeni przez Ducha. Dlatego zrozumienie Ducha Świętego jako naszego pocieszyciela i nauczyciela jest kluczowe dla pełnego i owocnego życia chrześcijańskiego. On wzywa nas do głębokiej i ciągłej komunikacji, gdzie nasze słowa są odzwierciedleniem naszej relacji z Bogiem. Pielęgnując tę komunikację, nie tylko wzrastamy w naszej wierze, ale także pozwalamy Duchowi Świętemu, aby nas używał do pozytywnego i trwałego wpływu na świat. Życie w duchu to podróż pełna stałego nauki i wzrostu, gdzie każde słowo, które wybieramy, ma potencjał, aby przynieść więcej nieba na ziemię. Kiedy mówimy o słowach uwielbienia i adoracji, zagłębiamy się w jedną z najważniejszych i najgłębiej transformujących praktyk w duchowym życiu chrześcijanina. Biblia mówi nam w Psalmie 22, wersecie 3, że Bóg zamieszkuje w chwałach swego ludu. Ten fragment nie jest tylko poetycką deklaracją Bożej obecności, ale głębokim objawieniem natury Boga i sposobu, w jaki wybiera On, aby wchodzić w relacje ze swoimi naśladowcami. Ten werset podkreśla niezwykłą zasadę. Kiedy ofiarujemy szczere uwielbienie, nie tylko wysyłamy nasze głosy do nieba, ale przygotowujemy miejsce dla obecności Boga w samym środku naszego życia. Uwielbianie Boga oznacza uznanie Jego wielkości, majestatu i suwerenności nad wszystkim. Kiedy uwielbiamy, wyrażamy nasz podziw i szacunek dla tego, kim Bóg jest i za wszystko, co uczynił. To wykracza poza zwykłe recytowanie słów. Jest to akt oddania naszego serca i duszy w adoracji. To sposób, aby powiedzieć, że ponad wszystkimi naszymi okolicznościami i pragnieniami uznajemy Boga za najwyższego Pana naszego życia. Znaczenie uwielbienia i adoracji nie może być przecenione, ponieważ za każdym razem, gdy uwielbiamy, nie tylko deklarujemy Bogu nasze oddanie, ale także sami ulegamy przemianie. Obecność Boga, którą zapraszamy poprzez nasze uwielbienie, przynosi ze sobą pokój, radość i odnowienie duchowe. Ludzie często doświadczają poczucia uzdrowienia, wyzwolenia i głębokiej wewnętrznej przemiany podczas szczerych momentów uwielbienia. Te doświadczenia nie są ograniczone do chwil wewnątrz murów Kościoła. Mogą się wydarzyć w dowolnym miejscu i czasie, kiedy otwieramy nasze serca, aby szczerze wielbić. Ponadto akt uwielbienia Boga pomaga nam zachować właściwą perspektywę. W momentach, gdy życie wydaje się przytłaczające lub gdy jesteśmy otoczeni przez sytuacje, które wystawiają naszą wiarę na próbę, uwielbienie nas reorientuje i przypomina o mocy i suwerenności Boga.
Pomaga nam zobaczyć poza nasze natychmiastowe okoliczności i zaufać, że Bóg ma wszystko pod kontrolą, działając na rzecz dobra tych, którzy Go kochają. Praktykowanie uwielbienia i adoracji oznacza także życie pełne wdzięczności. Skupiając się na otrzymanych błogosławieństwach i wyrażając wdzięczność poprzez uwielbienie, kultywujemy ducha zadowolenia i nadziei. Tego rodzaju postawa nie tylko wzbogaca nasze własne życie duchowe, ale również służy jako potężne świadectwo dla tych, którzy są wokół nas. Dlatego włączenie uwielbienia i adoracji do naszej codziennej rutyny jest niezwykle ważne. Nie musi to być ograniczone do zestawu pieśni śpiewanych podczas nabożeństwa. Może być równie proste jak modlitwa dziękczynna rano, śpiewanie hymnu uwielbienia podczas domowych obowiązków, czy też wypowiadanie wielkości Boga podczas spokojnego spaceru. Każdy z tych aktów uwielbienia wzmacnia naszą więź z Bogiem i pozwala, by Jego obecność jeszcze głębiej przenikała nasze życie. Dlatego słowa uwielbienia i adoracji są czymś więcej niż tylko religijnymi rytuałami. Są one wyrazem żywej i dynamicznej relacji ze Stwórcą. Pielęgnując serce pełne uwielbienia, nie tylko wypełniamy jeden z podstawowych celów, do których zostaliśmy stworzeni, ale także otwieramy nasze życie na głębsze doświadczenia przemieniającej łaski Bożej. To pozwala nam nie tylko przetrwać na naszej duchowej drodze, ale wręcz kwitnąć, gdy obecność Boga staje się coraz bardziej realna i namacalna każdego dnia. Wyznanie i pokuta to fundamentalne pojęcia w duchowym życiu każdego chrześcijanina, odgrywające kluczową rolę w utrzymaniu zdrowej i intymnej relacji z Bogiem. W sercu praktyki chrześcijańskiej znajdujemy te dwa działania jako istotne środki, poprzez które doświadczamy przemieniającej łaski Bożej. Analizując nauki biblijne, szczególnie w pierwszym rozdziale pierwszego listu Jana, możemy dostrzec, że te akty nie są jedynie rytuałami pokuty, ale prawdziwymi bramami do duchowej odnowy i oczyszczenia. Wyznanie naszych grzechów, jak uczy nas pierwszy list Jana, nie jest jedynie aktem werbalizacji naszych błędów, jest głębokim uznaniem naszych win przed Bogiem. To wyznanie jest kluczowe, ponieważ uznaje, że nasze działania lub zaniechania mają konsekwencje duchowe, wpływające nie tylko na naszego ducha, ale także na naszą relację z Bogiem i z innymi ludźmi. Wyznanie jest więc aktem prawdziwej uczciwości i pokory, gdzie stajemy przed Bogiem nie jako istoty doskonałe, lecz jako omylni ludzie szukający Jego miłosierdzia i przebaczenia. Jeszcze głębiej pokuta obejmuje zmianę serca i umysłu, świadomą decyzję o odwróceniu się od grzechu i zwróceniu się ku Bogu. Jest to ciągły proces ponownego oceniania naszych postaw i zachowań, upewniając się, że są one zgodne z naukami Chrystusa.
Pokuta nie jest chwilowa. Jest stałym elementem życia chrześcijanina wymagającym codziennej refleksji i gotowości do przemiany zgodnie z wolą Bożą. Te praktyki nie tylko oczyszczają nas z przeszłych błędów, ale także torują drogę dla Ducha Świętego, aby mógł w nas działać w pełniejszy sposób. Wyznanie i pokuta usuwają bariery, które grzech wznosi między nami a Bogiem, pozwalając, aby Jego obecność swobodnie przepływała w naszym życiu. To jest niezbędne dla naszego duchowego wzrostu, ponieważ jako chrześcijanie jesteśmy powołani do ciągłego rozwoju, stając się coraz bardziej podobnymi do Chrystusa każdego dnia. Ponadto wyznanie i pokuta mają silny wymiar wspólnotowy w wierze chrześcijańskiej. Są to praktyki, które, choć osobiste, nabierają bogatszego i głębszego znaczenia, gdy są dzielone we wspólnocie wiary. Wyznając nasze grzechy duchowemu przewodnikowi lub zaufanemu bratu w wierze, znajdujemy wsparcie, rady i modlitwę, które pomagają nam w procesie pokuty i zmiany. Wdrażanie codziennej praktyki wyznawania grzechów i pokuty polega na stworzeniu regularnego czasu na introspekcję i modlitwę. Wielu chrześcijan uważa za pomocne przeglądanie swoich działań i myśli pod koniec dnia, zastanawiając się, gdzie mogli popełnić błąd i jak mogą się poprawić. Ten codzienny rachunek sumienia nie tylko utrzymuje naszą świadomość zachowań i ich zgodności z wartościami chrześcijańskimi, ale także wzmacnia naszą zależność od Boga, aby uzyskać siłę i mądrość. Czyniąc z wyznania grzechów i pokuty regularną praktykę, nie tylko spełniamy biblijne przykazanie, kultywujemy serce, które jest nieustannie odnawiane przez łaskę Bożą. To codzienne odnawianie pozwala nam nie tylko stawiać czoła wyzwaniom życia z wiarą i nadzieją, ale także pozytywnie wpływać na tych, którzy nas otaczają, odzwierciedlając miłość i miłosierdzie Boże w naszych działaniach. Podsumowując, wyznanie grzechów i pokuta to coś więcej niż podstawowe elementy doktryny chrześcijańskiej. To środki, dzięki którym żyjemy życiem w pełni zharmonizowanym z Bogiem, otwartym na Jego kierownictwo i przemianę. Angażując się w te praktyki z szczerym sercem i autentyczną wolą zmiany, otwieramy nasze życie na potężne działanie Ducha Świętego, który nas oczyszcza, odnawia i uzdalnia do życia w sposób, który oddaje chwałę Bogu i służy bliźnim. Wyrażanie wdzięczności jest praktyką głęboko zakorzenioną w wierze chrześcijańskiej, tak istotną, że apostoł Paweł poucza Tesaloniczan, aby byli wdzięczni w każdej sytuacji, jak podkreśla w pierwszym liście do Tesaloniczan 5:18. To wezwanie nie jest tylko zachętą do pozytywnego nastawienia wobec życia, ale zaproszeniem do przyjęcia duchowej perspektywy, która aktywnie uznaje i ceni suwerenność i dobroć Boga we wszystkich sytuacjach. Ta wizja głęboko przekształca sposób, w jaki żyjemy i wchodzimy w interakcję ze światem wokół nas, znacząco wpływając na naszą relację z Bogiem i z innymi ludźmi. Wdzięczność w kontekście chrześcijańskim wykracza poza proste uznanie dobrych rzeczy, które nam się przydarzają. Jest to uznanie stałej obecności Boga i Jego działania w naszym życiu, nawet w trudnych chwilach i przeciwnościach.
Ta postawa nie tylko podnosi nas na duchu, ale uczy nas pełniejszego zaufania Bogu, akceptując, że wszystko, co się dzieje, dobre lub złe, jest częścią większego planu i znajduje się pod Jego kontrolą. Tego rodzaju wdzięczność oddala nas od płytkiej wiary, która cieszy się tylko w chwilach zwycięstwa i prowadzi nas do dojrzałej wiary, która dostrzega rękę Boga we wszystkich okolicznościach. Bycie wdzięcznym w każdej sytuacji jest w istocie aktem wiary. Deklaruje nasze przekonanie, że Bóg ma wszystko pod kontrolą i że wszystko współdziała ku dobremu dla tych, którzy kochają Boga, jak stwierdza Paweł w liście do Rzymian 8:28. Wdzięczność staje się zatem deklaracją zaufania do dobroci i wierności Boga, niezależnie od zewnętrznych pozorów. Kiedy wybieramy wdzięczność, wybieramy zaufanie do Boga, ponownie potwierdzając naszą wiarę w Niego w każdym aspekcie naszego życia. Co więcej, wdzięczność ma moc transformowania naszego środowiska emocjonalnego i duchowego. Przekierowuje naszą uwagę z własnych potrzeb i problemów na Boże zaopatrzenie i błogosławieństwa. To przeformułowanie nie jest tylko techniką pozytywnego myślenia, jest to praktyka duchowa, która otwiera nas na dostrzeganie i przyjmowanie pokoju i radości, które Duch Święty pragnie zaszczepić w naszych sercach. Wdzięczność tworzy żyzny grunt, na którym Duch Święty może działać swobodniej, przynosząc odnowę i uzdrowienie do naszego życia. Praktykowanie wdzięczności w sposób konsekwentny może zaczynać się od prostych, ale głębokich kroków. Prowadzenie dziennika wdzięczności, w którym codziennie zapisujemy otrzymane błogosławieństwa, jest potężną praktyką, która może pomóc nam utrzymać postawę wdzięczności. Ponadto wyrażanie wdzięczności w modlitwie i dzielenie się powodami, dla których jesteśmy wdzięczni z innymi, wzmacnia tę postawę i pomaga nam budować wspólnotę wiary opartą na wzajemnym uznaniu dobroci Boga. Wdzięczność pozwala nam być świadkami miłości i wierności Boga wobec tych, którzy nas otaczają. Ma ona wpływ ewangelizacyjny, ponieważ kiedy inni widzą naszą zdolność do bycia wdzięcznymi zarówno w burzach, jak i w słonecznych dniach życia, są zachęcani, aby dowiedzieć się więcej o źródle naszej radości i pokoju. Dlatego wdzięczność nie jest tylko korzystną praktyką duchową dla nas samych, ale także potężnym środkiem świadectwa, który może zainspirować innych do szukania Boga i doświadczania tego samego pokoju i radości, które znajdujemy w naszym życiu wiary. Wyrażanie wdzięczności jest zatem czymś więcej niż tylko zwykłą uprzejmością. Jest istotnym wymiarem życia chrześcijańskiego, które nas kształtuje, pociesza i uzdalnia do pełniejszego życia w obecności Boga. Deklaracja wiary, zgodnie z nauczaniem Jezusa w Ewangelii Marka 11, 23, jest fundamentalną zasadą w życiu chrześcijańskim, która ujawnia głęboką moc słów, gdy są one zgodne z prawdziwą wiarą i wolą Bożą. W tym wersecie Jezus nie tylko dokonuje przesadnego stwierdzenia, aby podkreślić znaczenie wiary, On ustanawia duchową zasadę, która, gdy jest zrozumiana i zastosowana, ma moc radykalnie zmieniać nasze okoliczności i naszą wędrówkę z Bogiem.
Jezus mówi, że jeśli ktoś powie górze, aby się rzuciła do morza i nie zwątpi w swoim sercu, ale uwierzy, że to, co mówi, stanie się, to naprawdę tak się stanie. Ten fragment jest intrygujący i wyzwaniowy, ponieważ mówi o mocy naszych słów i potrzebie niezachwianej wiary. Nie chodzi tu o powierzchowną czy przypadkową wiarę, ale o głęboką i trwałą ufność w obietnicę Boga i Jego niezmienny charakter. Zrozumienie tej prawdy wymaga więcej niż tylko intelektualnego uznania. Wymaga żywego doświadczenia rzeczywistości Boga. Wiara, która przenosi góry, rodzi się z intymnej i ciągłej relacji z Bogiem, gdzie zaufanie do Niego rozwija się poprzez osobiste doświadczenia Jego wierności i miłości. Kiedy zaczynamy naprawdę rozumieć, kim jest Bóg i co obiecał uczynić, nasze deklaracje wiary przestają być zwykłymi słowami i stają się potężnymi proklamacjami, które mają potencjał zmieniania rzeczywistości. Ta deklaracja wiary jest również głęboko zakorzeniona w zrozumieniu suwerenności Boga i Jego najwyższej mocy nad wszystkimi rzeczami. Deklarując naszą wiarę, uznajemy, że Bóg może uczynić nieskończenie więcej niż wszystko, o co prosimy lub co myślimy, jak wyraża to Paweł w liście do Efezjan 3:20. Ta perspektywa pomaga nam utrzymać nasze serca skoncentrowane na wielkości Boga, a nie na problemach czy wyzwaniach, z którymi możemy się spotkać. Ponadto praktykowanie deklaracji wiary jest również wyrazem posłuszeństwa i uwielbienia. Za każdym razem, gdy wybieramy wiarę i wypowiadamy to przekonanie, oddajemy cześć Bogu i powierzamy Mu nasze pełne zaufanie. To podoba się Bogu, ponieważ świadczy o naszej całkowitej zależności od Niego i uznaniu Jego supremacji oraz dobroci. W tym procesie nasza wiara jest wzmacniana, nasz duch podnoszony, a nasze świadectwo staje się potężniejsze dla tych, którzy obserwują nasze życie. Deklaracja wiary powinna stać się codzienną praktyką, nie tylko zarezerwowaną na chwilę wielkiej potrzeby, ale stałym nawykiem, który przenika wszystkie obszary naszego życia. Może się ona przejawiać w prostych deklaracjach zaufania do Boga w kwestii codziennego zaopatrzenia, ochrony, mądrości lub w odważnych proklamacjach dotyczących realizacji wielkich dzieł w imię Boga. W każdym przypadku te deklaracje wiary przypominają nam o naszej zależności od Boga i wzmacniają naszą relację z Nim. Zatem zgłębianie zasady deklaracji wiary, jak nauczał Jezus w Ewangelii Marka 11, 23, to wyruszenie w podróż osobistego odkrywania i duchowej przemiany. Gdy uczymy się dostosowywać nasze słowa do prawdy Bożej i ćwiczyć wiarę bez zastrzeżeń, zaczynamy dostrzegać przesuwające się góry i niemożliwości stające się rzeczywistością, świadcząc tym samym o mocy i wierności Boga w naszym życiu i w świecie wokół nas. Modlitwa jest jedną z najważniejszych praktyk w życiu każdego chrześcijanina, a zrozumienie roli Ducha Świętego w modlitwie, zgodnie z listem do Rzymian 8, 26, może głęboko wzbogacić tę praktykę.
Ten werset ujawnia nam, że Duch Święty nie tylko uczestniczy w naszej drodze modlitwy, ale jest aktywnym agentem, który nas wspomaga i wstawia się za nami w sposób, który przekracza nasze ludzkie zrozumienie. Apostoł Paweł mówi nam, że Duch pomaga nam w naszych słabościach, zwłaszcza gdy nie wiemy, o co prosić lub jak się modlić, jak powinniśmy. Jest to pocieszająca rzeczywistość, wiedząc, że nawet gdy nasze słowa zawodzą lub gdy nasze zrozumienie jest ograniczone, Duch Święty interweniuje niewysłowionymi westchnieniami. Te westchnienia są wyrazem Ducha, które nie mogą być wypowiedziane ludzkimi słowami, ukazując głębię i intymność działania Ducha w naszych sercach i umysłach. Ta boska interwencja w modlitwie jest kluczowa, ponieważ często możemy czuć się niepewni co do woli Bożej w konkretnych sytuacjach lub możemy być tak przytłoczeni naszymi okolicznościami, że znalezienie odpowiednich słów do modlitwy staje się wyzwaniem. W takich momentach Duch Święty nie tylko doskonale nas rozumie, ale także wstawia się za nami zgodnie z wolą Bożą. Oznacza to, że kiedy Duch interweniuje, dostosowuje nasze pragnienia i prośby do Bożego planu i celów, zapewniając, że nasze modlitwy są nie tylko wysłuchane, ale także odpowiadane w sposób, który odzwierciedla to, co jest najlepsze dla naszego życia i dla Królestwa Bożego. Zrozumienie roli Ducha Świętego w modlitwie zachęca nas również do podejścia do modlitwy z postawą zależności i otwartości. Wiedząc, że nie jesteśmy sami w naszych modlitwach, możemy być zachęceni do otwartego dzielenia się naszymi sercami z Bogiem, ufając, że Duch działa na naszą korzyść, nawet gdy nie możemy zobaczyć lub zrozumieć jak. To zaufanie może przekształcić naszą praktykę modlitwy z rytuału w dynamiczną i żywą relację z Bogiem, w której istnieje stały dialog i rzeczywista interakcja. Ponadto wstawiennictwo Ducha Świętego podkreśla skuteczność żarliwej modlitwy. Żarliwość w modlitwie nie jest mierzalna przez elokwencję lub głośność naszych słów, ale przez szczerość i intensywność, z jaką zbliżamy się do Boga, uznając naszą całkowitą zależność od Niego. Kiedy modlimy się żarliwie, angażujemy nasze serca i umysły w sposób pełny i szczery, co jest wzmacniane przez obecność i moc Ducha Świętego. Dlatego, rozumiejąc lepiej rolę Ducha Świętego w modlitwie, jesteśmy zaproszeni do pogłębienia naszej praktyki modlitwy. Obejmuje to nie tylko mówienie do Boga, ale również słuchanie i pozwalanie, aby Duch Święty prowadził nasze słowa i serca. Z takim podejściem modlitwa staje się nie tylko sposobem wyrażania naszych pragnień, ale także platformą do głębokiej osobistej przemiany i sposobem na ściślejsze dostosowanie naszego życia do woli Bożej. Ostatecznie wzmacnia to naszą wiarę, wzbogaca naszą relację z Bogiem i uzdalnia nas do pełniejszego i skuteczniejszego życia jako naśladowcy Chrystusa.
W liście do Efezjan 4, 29 jesteśmy wezwani do używania naszych słów, aby budować i zachęcać innych, co ma głęboki wpływ zarówno na wspólnotę wiary, jak i na życie indywidualne wierzących. Ten werset nie tylko zachęca nas do mówienia z życzliwością, ale również stawia nam wyzwanie, abyśmy używali naszych słów jako narzędzi do wzmacniania wiary innych, a tym samym tworzenia środowiska, w którym Duch Święty jest zapraszany do działania w potężny sposób. Kiedy myślimy o budowaniu, zazwyczaj kojarzymy to z tworzeniem fizycznych struktur, ale w kontekście biblijnym budowanie jest duchowym i emocjonalnym procesem, w którym wzmacniamy siebie nawzajem. Jest to praktyka, która wykracza poza unikanie negatywnych komentarzy. Polega na świadomym używaniu słów, aby promować wzrost i rozwój. Może to obejmować zachętę, rady oparte na zasadach biblijnych lub po prostu słowa pocieszenia i wsparcia w chwilach potrzeby. Moc słów zachęty jest ogromna. Kiedy zachęcamy kogoś, nie tylko podnosimy jego ducha, ale możemy również wpływać na to, jak postrzega siebie i swoje okoliczności. Zachęta może pomóc ludziom przezwyciężyć lęki, stawić czoła wyzwaniom, a nawet utrzymać wiarę w trudnych czasach. Ponadto, gdy nasze słowa odzwierciedlają prawdę Bożą i miłość, mogą stać się przypomnieniem o opiece Bożej, co wzmacnia zaufanie do Jego opatrzności i obietnic. Praktyka używania słów do budowania również tworzy środowisko, w którym Duch Święty może działać swobodniej. Zgodnie z Pismem Świętym, Duch Święty przebywa w miejscu pełnym miłości, jedności i zachęty. Kiedy przyczyniamy się do tworzenia takiego środowiska poprzez nasze słowa i czyny, ułatwiamy bogatsze i głębsze doświadczenie wspólnotowe Ducha Świętego. To środowisko przynosi korzyści nie tylko jednostkom, ale wzmacnia całą wspólnotę wierzących, ponieważ ciało wiernych, które wzajemnie się wspiera, jest silne i odporne. Ponadto ważne jest, aby pamiętać, że nasze słowa powinny być poparte czynami. Zachęta to nie tylko słowa, to również działanie. Oznacza to życie w sposób, który jest zgodny z wypowiadanymi przez nas słowami, demonstrując autentyczność i integralność. Kiedy nasze czyny odzwierciedlają nasze słowa, moc zachęty jest wzmocniona, a słowa stają się czymś więcej niż tylko frazesami. Stają się manifestacją naszej wiary i miłości. Wdrożenie tej praktyki w codziennym życiu może zaczynać się od drobnych kroków, takich jak poświęcanie czasu na prawdziwe wysłuchanie innych, uznawanie ich trudności i oferowanie słów, które potwierdzają ich wartość i siłę. Może to obejmować wysyłanie wiadomości tekstowych z wyrazami wsparcia, pisanie listów, które przypominają o miłości i opiece Boga, lub po prostu wykorzystywanie codziennych rozmów do zaszczepiania nadziei i wiary. Na zakończenie tego filmu mam nadzieję, że refleksje na temat mocy słów zachęty i budowania dotknęły Twojego serca i zainspirowały Cię do używania swoich słów w celu wzmacniania Twojej wspólnoty wiary.
Pamiętaj, że Twoje słowa mają moc zmieniać życie i zapraszać obecność Ducha Świętego do Twoich codziennych interakcji. Jeśli znalazłeś wartość w tym materiale, proszę, zostaw lajka, aby nas wesprzeć i podziel się swoimi własnymi doświadczeniami lub przemyśleniami w komentarzach poniżej. Chętnie usłyszymy, jak używasz swoich słów, aby zachęcać i budować innych na swojej drodze wiary. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to teraz, aby nie przegapić naszych kolejnych filmów. Razem możemy nadal wzrastać w wierze i miłości, wzajemnie się wspierając na każdym kroku. Bardzo dziękujemy za oglądanie i niech Bóg obficie błogosławi Twoje słowa i czyny obfitością łaski i pokoju.